Poświęcenie Mauzoleum Martyrologii Wsi Polskich w Michniowie. Poświęcenia dokona ksiądz biskup Marian Florczyk.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, która rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy zostali tu pomęczeni, zamęczeni, jak i również w innych miejscach naszego kraju. Oni stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci i siostry, tak jak Twój Syn Jezus nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. I ja teraz pójdę po kropie, poświęcę ten pomnik mauzoleum, pomnik męczeństwa tylu ludzi.
Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija się wspaniały Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały, niech rozwija Się wspaniały Maryjo.
Za chwilę ksiądz biskup pobłogosławi uczestników dzisiejszej uroczystości, dzisiejszej Eucharystii.
Niech Boża moc ogarnie każdego z nas i niech spocznie na każdym z nas. I niech Bóg obdarzy nas łaską miłowania i łaską życzliwości. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść, które przygnębić ją miały, przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze Zanosim błaganie ojczyznę wolną, pobłogosław Panie.
Szanowni Państwo, a na dzisiejszych uroczystościach witam jeszcze dziewięćdziesięcioczteroletniego sędziego Andrzeja Jankowskiego, który w latach sześćdziesiątych doprowadził do skazania kata Michniowa Alberta Schustera. Szanowni Państwo, wysłuchajmy teraz pieśni o Michniowie w wykonaniu zespołu Michniowianie.
Michniowie, Michniowie, Katyń stał się w tobie, a jam nieszczęśliwy, com bujał po tobie. Tyś wiosko pod lasem, ojczyzna żołnierzy, niech każdy popatrzy, co tam trupów leży. Chodzą partyzanci po wiosce Michniowie, żandarmi zjechali, sprawią klęskę tobie. I już wioska płonie, w górę dymy walą, matki z dziećmi swymi w stodołach się palą. Ojcowie z synami leżą już pobici, ziemia krwią zalana, wioska w ogniu świeci. Jedna młoda matka dzieciątko podnosi, klęka przed żandarmem, O litość go prosi. Ach, drodzy panowie, co robicie z nami? Co wam winne matki z małymi dziadkami? Niemiec na te słowa bagnet w dziecko wbija, a matka zemdlona piersią je zakrywa. Gdy przejdziesz przez Michniów i michniowskie niwy, gdzie niegdzie sterczący ujrzysz kamień krzywy. Na zwęglonym płocie siedzi ptaszek polny i nuci piosenkę, niby żebrak wolny. Michniowie, Michniowie, dobrze było tobie, dziś ci się przyśniła twoja dziatwa w grobie. Ojczyzna w niewoli, my biedni Polacy, biją nas, katują. Nie płaczcie po nich, oni nie umarli. Z ich prochów zejdzie dla przyszłości siew. Oni to Polskę z wrogich paszcz wydarli i ocalili przez ofiarną krew. Nie płaczcie po nich, ten się już wyzwoli. Przeminął dla nich trosk życiowych czas. I Matka Ziemia czule ich przytuli, serdeczniej, cieplej niż każdego z Trud ich ocenią kiedyś należycie, i sprawiedliwy wyrok będzie brzmieć. Skoro za Polskę dali młode życie, wieczną ojczyznę w niebie będą mieć. Nie płaczcie po nich, tutaj pozostała z tymi zmarłymi wiążąca nas nić. Za kraj poległy, honor, cześć i chwała naszej pamięci będą zawsze żyć. Za kraj poległy, honor, cześć i chwała naszej pamięci będą zawsze żyć.
Szanowni Państwo, posłuchajmy jeszcze kolejnych pieśni w wykonaniu zespołu Michniowianie.
Tylko do ciebie, ukochanej matki, u której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą strapionemu. U której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą strapionemu. Zasłużyliśmy, to prawda, przez złości, Ty nas ukalał lustro surowości, lecz kiedy ojciec rozgniewany siecze, szczęśliwy kto się do matki uciecze. Ty masz za sobą najmilszego syna, jego twoja przejedna przyczyna. Ty mu przypomnisz, jakoś go karmiła, łatwo mu z dłoni, o matko przemiła.
Się skryć może, pod Twój płaszcz bezpiecznie. Stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na